Dzień dobry, dzień dobry kochani. No i co? Idą święta. Znaczy święta idą, no. A zaraz Wielkanoc, więc ja już się pakuję. Tak, tutaj wianuszki, które robiłem. E, ale dobra, plan jest taki. E, miały być święta w Krakowie, ale zmieniamy decyzję i robię coś zupełnie innego. Więc e, co? To dowiecie się troszeczkę później. E, no ale teraz tak. Pakuję się, robię pranie, więc troszeczkę jest ogarnie- do ogarnięcia. Tutaj już niestety e, nie chciałem, żeby się to zmarnowało, więc tutaj była mięta i tu była pietruszka, więc ściąłem, wyrzuciłem, a oczywiście ściąłem, wyrzuciłem e, tą doniczkę z ziemią, a resztę zamroziłem w woreczki. Więc no tutaj, o, niestety roślinka e, no nie przeżyła. No ale króliczek zostaje, więc um, pakuję się i w tym roku będą wyjątkowe święta. Dzień dobry kochani, słuchajcie, zaczynamy. E, będzie troszeczkę gorzej dzisiaj, bo nie ma mikrofonu, ale zaczynamy święta i to, co ja zrobiłem, to zorganizowałem święta dla swojej rodziny w, u siebie w apartamentach, więc wszystko Wam pokażę. I jeszcze zapomniałem powiedzieć, jakby u mnie ta sytuacja jest troszeczkę bardziej skomplikowana, z racji, wiecie, takich rodzinnych e, <laughs> kwestii, ale i tak każdy zgodził się spędzić te święta razem. A z wielu przyczyn, wiecie, mój brat ma dzieci, czyli moi rodzice mają wnuki, pomimo tego, że nie są e, razem, e, będziemy mieli te święta wszyscy. Spędzimy je razem, także to jest coś superanckiego i e, każdemu tego życzę. Wiem, że już jest po świętach, ale życzę Wam wszystkiego najpiękniejszego i chodźcie, zobaczymy, jak to wyszło. Jeszcze ostatnie ujęcie z lustra. Proszę bardzo, taki outfitik, wiecie. Nic nadzwyczajnego, czarne buty, wiem, białe skarpetki, ale ja lubię tak się ubierać na luzie. Proszę bardzo. No i co? Oksy. No i e, będzie troszeczkę gorzej z głosem, ale może w ustawieniach filmiku uda mi się to troszeczkę e, polepszyć. Więc wiecie, koszula taka rozpięta, słuchajcie, jest ponad dwadzieścia stopni, a się miałem powiedzieć, że jest ponad dwadzieścia stopni, jest totalna patelnia, więc e, no wiecie, gorąco. Ja muszę się, ja muszę się odzwyczaić używać słowa no wiecie. To jest, ja nie wiem, skąd ja to mam, po prostu nie wiem, odzwyczaję się, więc możecie mnie poprawiać, nie obrażę się.
Jest tak gorąco, że musimy rozłożyć parasol. No oczywiście tutaj tato <laughs> wyciągnął jakiś szlaf i próbuje nalać wody do, do pojemnika, żeby ten parasol się trzymał. No i co, czekamy. No już powinniśmy wszyscy zasiąść, ale dalej wszyscy oczywiście spóźnieni. Trawa naprawdę pięknie kwitnie na wiosnę. To wygląda już o, no mega ładnie. Oczywiście cały czas o nią dbamy tutaj. No i zobaczcie, proszę bardzo. Wszyscy już jakby w boju, żeby zacząć <laughs> śniadanie wielkanocne, no ale jeszcze przyjedzie mój brat z dziećmi, z narzeczoną, więc troszeczkę to potrwa, ale i tak jest bardzo ładnie. Tak wiecie, ogrodowo, swobodnie, przyjemnie. Wszyscy sobie żartują. Oczywiście z chlebka, bo miał być zając, a wyszedł kotek i tak jest ładnie. Więc wszystkiego dobrego i zaczynamy.
Za mała jesteś.
U nas w rodzinie jest tak, że każdy bierze sobie jedno jajko i wtedy się tym jajkiem stukamy i kto wygra, ten będzie miał szczęście przez cały rok. No oczywiście wszyscy będą mieli szczęście, ale każdy bierze jajeczko i będzie wojna.
No ale to jak się przecież nie damy rady przez cały stół.
No i to będzie wojna. Każdy ma, każdy ma jajko i wszyscy będziemy się stukać.
Ja jakie mam? Olisiu, a Oliwka, a Oliwka jakie ma zajączki?
Dawaj mamuś, stukamy się.
Trzy, cztery.
Już przegrałam.
O, Daniel wygrał!
O! No, mama przegrała, więc kolejna wojna z Anią. <laughs> Przegrałaś, Ania, przegrałaś. Martina, masz całe? Oj, przegrałaś. Kto ma całe? Oj.
Ale już trzy razy wygrała.
Lecimy dalej, lecimy dalej. Dawaj, Lidia. O, przegrałem!
Oliwcia zabiera swoje,
No i u nas też jest taka zabawa świąteczna, że dzieciaki szukają zajączków.
mama będzie trzymać.
Nie ma koszyczków, no ale są torebki, więc sobie poradzimy. Olek, znajdziesz wszystko?
Tak.
Na pewno?
Tak.
A Oliwia? Też? Dzieci mają super zabawę. Coś fantastycznego. No i proszę bardzo, urodziny, święta, więc jest. Więc będziemy świętować. Proszę bardzo, piękny kulerek, więc za chwileczkę będziemy się tutaj częstowali. Ktoś tu ma dzisiaj urodzinki, więc... A kto ma urodzinki? <laughs> Trochę mi się trzęsie ręka, ale zobaczcie, tu jeszcze sobie postawiłem takie lustro. To jest na razie tymczasowe, zaraz wam pokażę, tylko się troszeczkę oddalę. To jest na klatce, więc yy, chwileczkę.
O, jak widzicie, tu jest taki fotel, tu jest stolik i lustro. Na razie ten e, stolik i te lustro są tu tymczasowo, one pójdą do apartamentu numer jeden, co Wam pokażę w zmianach, jakie planuję. No i tutaj będą stały dwa takie e, stoliczki. O, tutaj właśnie będą stały dwa takie inne stoliczki, też takie okrągłe. E, no i lampka też pójdzie do apartamentu numer jeden. Będą pewne zmiany, więc to będę Wam pokazywał. Także tutaj monstera pięknie sobie kwitnie. Oczywiście kwestia bezpieczeństwa zawsze u nas jest na pierwszym miejscu, więc mamy wszystkie oznaczenia. Kwiatki ładnie sobie kwitną tutaj też. No i co? Będziemy tutaj zmieniać to całe wejście, z racji tego, że to wszystko się brudzi i planujemy położyć taki beton. No ale to kwestia niedalekiej przyszłości. No i proszę bardzo, fotel jest mega wygodny, naprawdę. No jak tu przyjdą te stoliki, to już tak nie będzie wyglądało, mówiąc tak trochę biednie. Wiem, że wygląda mm, minimalistycznie, ale jednak chcę troszeczkę to zmienić, więc jak będą wolne apartamenty, podmienimy, wymienimy i będzie super. Przyszedł czas na metamorfozę właśnie tego apartamentu numer jeden, więc wybieramy na razie stoliki. Tu mamy taki fotel, on jeszcze kiedyś był taki bardzo, bardzo modny. No chcemy już to zmienić. Przynajmniej ja chcę to zmienić. Tu mamy krzesła, takie białe, jedno czerwone i tutaj jeszcze białe tak z boku stoi, więc stół idzie do wymiany. Krzesła też chcemy zmienić na bardziej wygodne, zgodnie z sugestiami naszych gości. To tutaj jakby kanapa, wszystko zostaje, wymienimy też poduszki. No i zobaczymy, jakie przyjdą stoły. No i wszystko się... Oh, wszystko się okaże już niebawem, bo jeszcze ta ściana ma mieć inny kolor. Tutaj takie małe zmiany jeszcze wprowadziłem. Już nawet, że chcemy dodać takie właśnie dodatki, jak te młynki, które kupowałem. Więc no, trochę pracy przed nami. Kochani, popatrzcie, piękna pogoda. Słoneczko tak super świeci, wiem, teraz nic nie widać, ale dzisiaj e, zmiany w ogrodzie. Proszę bardzo, dwa drzewka, więc e, zaczynam już. Jedno drzewko posadziłem. Jeszcze muszę kupić taki mm, mm, drąg drewniany, żeby wbić i przyczepić e, te drzewko do niego, żeby ładnie ros- rosło równo i żeby wiatr nie zdmuchnął. Trawka ładnie skoszona. No i co? No i takie porządeczki wiosenne. Nie mam mikrofonu, ale wydaje mi się, że to nie będzie nic takiego złego, że będzie mnie dobrze słyszeć, bo mówię dość blisko. Proszę bardzo, tak zrobiłem. Tu jeszcze chcę zrobić taką obwódkę dookoła tego, takie kółko. Kupię chyba takie plastikowe, więc zrobię, żeby oddzielić to od trawy i może jakieś kamyczki tam pójdą. Tutaj drugie drzewko. No i tam jeszcze, nie wiem, czy widzicie w tle, są... A może zbliżę? O.
No i tam w tle stoją płytki, więc to jest taka niespodzianka właśnie, żeby to zrobić, ale po kolei. Najpierw, najpierw drzewka, to jest jedno, tu jest drugie. Mam nadzieję, że się przyjmą, bo jakby jak sadziłem te wszystkie krzewy i tamte bonsai i tak dalej, no to brałem pod uwagę to, że muszę mieć odpowiednią glebę, jakiś tam obornik i tak dalej, a tu trochę lecę na żywca. No jak się przyjmą, to się przyjmą. No i co sadzę? Proszę bardzo. Nie chcę tutaj robić, e, a nie, to produkt polski. No to dobrze, no to słuchajcie. No to morela wczesna. A no i tutaj jabłka. Więc jak się przyjmie, będzie rosło. Super. No i drugie tak z trzy metry dalej, cztery. Jak się rozrośnie, to żeby jedno i drugie miało swoje, swoją przestrzeń. Żeby było jasne, ja też nie jestem żadnym ogrodnikiem, więc zrobię to trochę tak. No, zobaczymy po prostu, jak to wyjdzie. No ale jeszcze teraz co? Podlejemy z koneweczki, tak żeby ta, żeby to troszeczkę tak się ubiło też. No i jeszcze chciałbym dosypać tej ziemi, więc obficie podleję. Zawsze było, że trzeba obficie podlać, więc co? Nie będę robił inaczej. Rośli, rośni, rośni na duże drzewko, to będą fajne z tego owoce. Jedno drzewko posadzone, więc tutaj mamy tą morelę, o której już wspomina-, wspominałem. No i drugie, tutaj proszę bardzo, no i to już jest jabłko gala, jabłoń gala, więc no muszę coś zrobić jeszcze z tym dołkiem, ładnie zrobić takie obrzeża, dać jakieś kamyczki, tak żeby woda tam dostawała się do drzewka, ale no i co, czy udało mi się w jednej linii? Bo zaraz ktoś powie, że nie. Wizualnie bardzo ładnie.